Gdzie ja jestem? Wieczorem na żywo będziemy musieli zorganizować, słuchajcie, misję ratunkową, żeby uratować moje rzeczy i przede wszystkim moje zwierzęta. Tego to ja się po was naprawdę nie spodziewałem. Generalnie o co mi chodzi, powiem wam zaraz, bo żeś to odwalili. I fajnie cieszę się, bo przynajmniej tym razem nie ja. A i wybaczcie tą przerwę, że nie było ani odcinków, ani live'ów, ale byliśmy na przeszczepie, także yy, już działa, już wszystko wróciło i odcinki będą. I nawet dzisiaj wieczorem będzie live, także yy, przygotuj się i pamiętaj, że będzie, bo będzie wieczorem live taki tutaj. A jakbyście chcieli jutro odcinek tutaj na kanale jakiś, to też możecie łapkę zostawić, jak będzie dwa tysiące łapek w górę, to będzie odcinek jutro, a, a czemu nie? Pewnie, że będzie. A swoją drogą, wracając do miejsca, w którym aktualnie się znajdujemy, czyli e, tutaj do dżungli, gdzie mamy pandy, odkryłem pewien problem i to taki bardzo duży problem, bo może i te pandy są słodziaszne, są grubiutkie, takie byli do spania, takie słodziaki i pierdzą. Nie, one kichają, nie pierdzą. To problem jest taki, iż dotarłem tutaj z moim y, serdecznym przyjacielem Kostkiem, no nie? Który znajduje się gdzieś, gdzie y, wielka ściana skupy wskazuje mi drogę, gdzie znajduje się Kostuś właśnie. To okazuje się, że aktualnie jak tutaj jestem, nie ma możliwości zabrania stąd pandy, bo jeszcze muszę zabrać Kostka, nie? A ja musiałbym z dwie pandy w ogóle wziąć, także póki co, słuchajcie, musimy tutaj przygotować coś dla tych pand, bo tutaj wrócimy, być może nawet dziś na dzisiejszym live'ie wrócimy tutaj, po to, żeby te pandzioszki ze sobą zabrać, którąś tutaj chociaż jedną, ta jest słodziaszna, bo się kręci, fikołki robi i nie wymiotuje, bo jej się nie kręci w głowie. Bardzo fajna panda. To póki co ja bym tutaj je zostawił, słuchajcie, gdzieś, gdzieś tutaj w tym miejscu, one chyba są bezpieczne, mi się nawet, nawet wydaje gdzieś tutaj. Tylko trzeba by było zrobić punkt, gdzie one są. A nie, no nie muszę, tu przecież jest ten, ta, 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 ten ślad skupy wielki, nie? Gdzie jest Kostek? Więc wiecie co, na ten moment wróćmy sobie do Kostka, a ja zaraz wam opowiem, co się stało takiego. A, ale bym przyrżnął w głowę. Dobra, wróćmy tutaj, tutaj gdzieś Kostek był chyba, nie? Tak, tutaj będzie. Mam nadzieję, że jeszcze jest Kostuś z nami tutaj. Ła! O, dobra, nie bolało. Cześć Kostek, bardzo fajnie, że żyjesz, kozacko, cieszę się. E, słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że yy, gałgany jesteście jednak, bo w ostatnim odcinku yy, mówiłem wam, że są propozycje, jak nazywamy naszą wioskę, no nie? I mieliście trzy opcje. Albo będzie to Włodzimierzowo, będzie to Burakowo, czyli tak w miarę normalnie jeszcze, albo w ogóle dla jaj, dla beki dałem Gałganowice. I co żeś tam zrobili? No zagłosowaliście i myślałem, że no szansa będzie, że te Gałganowice wypadną, w sensie nie bardzo mi to pasowało, ale no, no trudno. To wy żeś tam zagłosowali w osiemdziesięciu procentach na to, żeby nasza wioska nazywała się Gałganowice. Jesteście trollami po prostu i <laughs> teraz jestem Kim ja jestem? Czekaj. Jestem sołtysem Gałganowic. Jak ja to Kazikowi w ogóle powiem? Przecież to nie ma opcji, żeby to przyjął. Kostek też jest w szoku, aż mu się buzia nie domyka. Dobra, mam wyro, wyro na razie sobie położę tutaj, słuchajcie. Lecimy jeszcze, póki co, póki tutaj jesteśmy. To, póki tu jesteśmy, bo bym chciał stąd powoli wracać, bo myślałem, że troszkę dłużej mi zejdzie tutaj poszukiwanie tych pand i tak dalej. Ale chciałbym, słuchajcie, tutaj dorwać sobie jednak. Ej, czy, gdzie mam elit... Mam elytrę, dobra, mam te fajerwerki, dobra, świetnie. Ja bym chciał, słuchajcie, mimo wszystko tutaj. Gdzie my jesteśmy aktualnie? Okej, yy, dobra. Czekaj, tam se polecimy. E, słuchajcie, o, dobra, świetnie. Ja bym chciał tutaj, słuchajcie, jeszcze sobie jakąś papuszkę dorwać, no nie? Byłoby całkiem spoko, gdybym papugę dorwał sobie na miejscu. Jakoś fajną, kolorowo byśmy se wzięli do domu, bo nie mam jeszcze takiego zwierzątka, no i <laughs> tej pandy w sumie też nie mam. Ej, najgorsze, że noc właśnie idzie, co jest? Dlaczego? Przecież przed chwilą dzień był. Halo? Ej, generalnie jak to jest pięknie, słuchajcie, jeny, jak to fajnie wygląda. Czemu tam wcześniej jak byłem, to nie było takich wód, tylko tutaj są. Ja bym chciał w takiej dżungli zamieszkać, jak to kozacko tutaj wygląda, słuchajcie. Wow, ej, znalazłem ten, piramidę w ogóle. Wow, ko- czemu? Najgorsze, że tu noc się zrobiła i zaraz będą... Tuc gałgany jedne. Nie mam pochodni, nie wziąłem pochodni ze sobą. Skąd ja teraz te światło wezmę? Latarki nie wziąłem z domu, a tutaj pełno pułapek jest poukrywanych. Halo? Powiem wam, że jeszcze nigdy w nocy tutaj nie chodziłem, to tak... Hmm. Jeny. Czy mogę pochodnie poprosić jakąkolwiek? To jest jeszcze ciemniej na dole. Boże, tu nic nie widać. Ej, to nie było z tej strony? A tutaj są dźwignie. Czekaj. Wow! Dobra, coś otworzyłem. Pytanie, czemu jest tak ciemno? Okej. Czy będzie tutaj pochodnia? Oła! Prosto w czoło! Oła, no prosto w czoło drugi raz! Halo! Dobra, mam trochę złota, nie wiem po co mi to złoto, ale dalej nie mam pochodni, jest tu ciemno! Przestań do mnie strzelać, zdziwiony dozowniku! Wychodzę stąd, bo mnie cały czas strzelają, a ja pochodnie... Jeszcze raz, gałganie, takie coś zrobisz! Dobra, idziemy sobie. Tutaj jeszcze coś było kiedyś, nie pamiętam, tylko... To jest strasznie ciemno! Czekaj. To jest piston jeden, piston drugi. Dużo pistonów, czekaj, weź mi te pistony, chociaż nie wiem po co je kradnę, ale niech będą. To już nie jest piston, czekaj. Co tu jest? Jeden bambus i cztery zgniłe mięsa, super! Co za inteligent wsadził to do skrzynki. Bez sensu, idę stąd, wychodzę, nie chcę tu siedzieć. Wiecie co? Tak nie, nie, nie do końca pamiętam, skąd tu przyszedłem. I dlaczego dalej nie mam papugi żadnej. Dobra, chyba polecim do Kostka, słuchajcie, bo nie chcę tutaj iść w nocy normalnie, więc to będzie chyba najlepszy pomysł, żeby po prostu odlecieć. Teraz tak. Wow! Śnieżny biom jest. Dobra, lecim w tamtą stronę. Nie, nie wiem, gdzie dotrę i będę szukał tego wielkiego bolca, no bo po nocy nie ma co w ogóle latać. A tutaj owiec chyba... Ej, jestem gdzieś blisko, bo to są znowu bambusy, więc tutaj będą musiały gdzieś być zaraz pandy. Chciałbym, słuchajcie, coś, coś, coś mówiłem znowu, ale zapomniałem, wyleciało mi z głowy. Papugi! O Jezu, stój! O, hamulec ręczny! Dzień dobry, papugo. Cześć. Wow. Ale ej, mam problem, bo nie mam nasion przy sobie. Czemu?
A, najgorzej, pan papuga, nie uciekaj, nie uciekaj, czekaj, czekaj, czekaj. To jesteś fajna, taka niebieska mocno, ja bym ciebie wziął. Tylko muszę mieć nasiona. Ej, tutaj ciężko będzie o nasiona. O, kakaowiec, dobrze, bo nie miałem kakao wcześniej, świetnie, przyda mi się. I bym chciał jeszcze jedną sadzonkę sobie z tej dżungli wziąć, ale to potem weźmiemy. Na razie weźmy sobie chociaż te trawki. Dzień dobry, papuszko. Serio, mam dopiero dwa nasiona pszenicy, jak żeby ją oswoić, ja potrzebuję z milion tego przynajmniej. One są strasznie nie ten, nie, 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 niekompatybilne, <laughs> chciałem powiedzieć. Nie chcą współpracować. Ej! Gdzie są nasiona moje? Zniszczyłem tyle trawy, dalej nie ma. No serio, tyle trawy zniszczyć i trzy nasiona dostać, ja naprawdę czuję się jak sołtys Gałganowic po prostu. Gałgan naczelny. Mam cztery nasiona, papugo. Musisz być oszczędna, nie dam na ciebie więcej. Jakby tutaj jesteś warta moim zdaniem cztery nasiona pszenicy. Słyszysz? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. <laughs> Stój, stój, stój. Nie, tym cię nie nakarmię. Straszna jesteś, papugo. Mam jeszcze jeden. Serio? Jeszcze jedno nasionko mam. Mam jeszcze jedno, czekaj, chodź tutaj. Chodź tutaj, da, dawaj. Będziesz? Ale ty jesteś... Aaaa, straszna papuga. Jedyne co robi, to mi gwizda, żebym szedł po więcej. To jest... To jest jakaś tragedia. Ja z jednym źdźbłem trawy po prostu do niej cały czas chodzę. Daj mi więcej tego, bo ona nie chce do mnie przyjść, być moją papugą. O, a tam się pan tutaj yy, jara. No nic, trudno. Nieważne, co zrobisz, jak nic nie zrobię? Ja nie pomogę, bo się brzydzę. I idziemy <laughs> dalej. Niech się tam jara, fajczy, co tam chce. Tylko lasu nie podpal! Nie wolno. Okej, tutaj może znajdę trochę więcej. Ma mam wrażenie, że zgubiłem już te papugi i raczej do nich nie trafię, gdzie one były. Będę się od nowa kupować sobie papugę. Trudno, co zrobisz. Ej, słuchajcie, naprawdę tutaj w ogóle mi nasiona nie chcą wypadać z tej trawy. To jest, to jest coś nienormalnego. Mam dwanaście nasion, trzynaście! Papugo, bądź pokorna po prostu, no. Czekaj, gdzie to było? Dobra, gdzieś tutaj, nie? One były. Proszę zagwizdać. Papugo, jak się woła papugi? Papugi się nie woła chyba, nie? Jak nie ma imienia? Tam widzę papugi. Dobra, możecie nawet pisać, słuchajcie, jak nazwać papugę, jakie imię możemy jej dać. I to piszcie, to będziemy decydować potem po prawej stronie w karcie znowu, tak jak ostatnio z, z tym, z Gałganowicami tutaj zrobiliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest! Boże, przedostatni! Tragedia z tą papugą po prostu. Jesteś moja? Jesteś moja. Dobra, chodź tutaj. Nie będzie się chyba teleportować ze mną, nie? Ja będę miał więcej papug? Nie, to chyba nie stać mnie na tyle papug. Jestem tylko sołtysem Gałganowic, nikim ważnym. A umiesz aportować? Czy, czy, czy masz... Czy... Przynieś. Przy, przynieś. Ona chyba nie ogarnia, wiecie? Muszę nauczyć ją sztuczek potem. Dobra, nieważne, ciebie mam. Yy, chodź ze mną, w sensie, ty powinnaś się przeteleportować, nie? Jeżeli teraz cię wezmę. I przelecimy się do Kostka. Gdzie jest Kostek? Czekaj, w którą stronę mam lecieć? Tam jest Kostuś! Widzę cię, Kostek! Jak dobrze, że tego, tego kloca wielkiego postawiłem. Pięknie po prostu. No dobra, teraz pytanie. Jak to zrobić, żeby mi się przetele- przeteleportowała na pewno ta papuga do mnie?
Gdzie ja jestem? Co? Co tu się stało? Halo? Co? Co się odwaliło przed... Przepraszam. Ej. Gdzie jest mój dom? Ej, niedaleko teoretycznie, czekaj. siedemset na zero. Jak ja mam trafić teraz z powrotem do tej dżungli? Przecież ja tam... Stracę, stracę rzeczy wszystkie. Ej, ja mam, słuchajcie, dosłownie ten... No, jak to się nazywa? Gęsią skórkę na rękach! Co jest? Co tam się stało? Dlaczego zginąłem w taki sposób? Przecież miałem full H P w ogóle, no to... Ci... Przecież to jest całkowicie niepoważne, no. Ja nie mogę, no... <laughs> Serio? Dobra, dojdźmy tylko do Gałganowic, mam nadzieję, że to... Co to się stało? Ja totalnie, słuchajcie, też nie pamiętam tego miejsca, jakby, że coś takiego tutaj gdzieś było wokół mojego domu. Co jest? Wiecie, że istnieje możliwość, że już tych rzeczy nie odzyskam? Ja tam miałem... Jezus, i papugę... Co teraz? Kostuś! Wiecie, że ja serio chyba nie mam możliwości w tym momencie już dorwać swoich rzeczy, jakby one są za daleko stąd. Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Gdzie jest mój dom? Co tutaj się odwaliło w ogóle? Czekaj, czekaj, weź, weź łódkę, co... No nie będę, nie będę łódki brał na taki kawałek, no bez jaj, ale to... No to jakby kojarzę te góry, dobra, no to jesteśmy na tym samym świecie, musi być gdzieś mój dom, ale... Serio? Wiecie, co jest najgorsze, że... A nie, ej, ja przy kostku chyba zginąłem, tak czy nie? To będę, będę chyba wiedział, gdzie mam rzeczy. Bo to koło kostka było. Tam gdzieś lądowałem chyba. Ja nie mogę, przecież to jakaś paranoja w ogóle jest. Dobra, gdzie są gałganowice moje? To jest za to górą chyba będą. Gdzie jest mój dom? Czemu to jest lama, która patrzy na świat i pluje z niego jadem na ludzi? Gdzie jest mój dom? Jest, widzę chyba Gałganowice już tam gdzieś z tyłu. Dobra, lecimy, słuchajcie, zaraz będziemy w Gałganowicach. I co teraz? I teraz trzeba będzie robić akcję ratunkową w ogóle dla naszych zwierząt. Przecież tam został Kostek, zostały pandy, została papuga, zos- sami wszyscy zostali, co jest? Plus moje rzeczy, przecież ja miałem konkret rzeczy, ja nie mogę tego stracić. Dobra, szybko wracamy, słuchajcie, do miasta, do mojej, znaczy do, <laughs> mo, mocne słowa, nie? Miasto, na Gałganowice, to faktycznie przesadziłem chyba troszkę, troszkę mnie poniosło.
Oni w życiu nie uwierzą w to, co się stało, słuchajcie, jak im opowiem. Ej, sprintować nie mogę jeszcze, Boże, naprawdę, w takim momencie takie rzeczy muszą mi się dziać? A masz jajkiem, bo jestem sfrustrowany i zdenerwowany. Boże. Jest, są Gałganowice? Wszyscy cali? Wszyscy są w domu? Halo? Sołtys przyszedł, ja przyszłem, wasz ten, przyszłem, bo miałem blisko. Y, halo? Gdzie są wszyscy? Tu jest jeden villager. Halo? Co to się wyrabia? Kazik! Nie uwierzysz, co się stało, mordo! Straciłem wszystkie rzeczy i zwierzęta. Widzicie? Zatkało ich, w ogóle nie chcą się odzywać. Czekajcie, dobra, teraz tak, lećmy do domu, zobaczmy, czy ja mam w ogóle coś, żeby, żeby szybko przylecieć. Miałem elytrę chyba jeszcze, nie? Pytanie, czy mam fajerwerki. A jeżeli zabrałem wszystkie, to nie miałem jak dolecieć tam z powrotem. No są nasionka, dobra. Eee, czy, czy, czy to coś mam? Jakaś zbrojka jest, ale to jest syf, z czego się orientuję w ogóle, nie jak żadna konkretna zbroja. Okej, elytra, cokolwiek, to się znajdzie? Jest, są elytry, dobra, mam. I teraz jeszcze jakieś fajerwerki jeszcze tutaj zostały mi. Mm. Są fajerwerki, dobra, no to polecimy, ale to i tak. Dobra, to na razie niech sobie leży, słuchajcie. Ja w tym momencie wam bardzo dziękuję za oglądanie i dzisiaj wieczorem na live'ie robimy misję ratunkową. Także słuchajcie, zostawiacie łapeczki w górę, piszcie komentarze, możecie zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się cieplutko i trzymajcie kciuki, żebym nie stracił wszystkich rzeczy, bo będzie mi yy, przykro trochę. Także trzymajcie się, siemanko, cześć. Pa, pa.